Hello, I'm Curry Blake.
Witam, jestem Curry Blake.
Welcome to today's broadcast of Be Healed.
Witam w dzisiejszej audycji Bądź zdrowy w serii nauczań, które prowadzimy, gdzie studiujemy Boże uzdrawianie w każdym aspekcie.
In the series of studies that we are going through, we are studying divine healing from every aspect. And we'll look at even aspects of healing that are not necessarily divine healing.
Będziemy nawet przyglądać się tym aspektom uzdrawiania, które nie są od Boga.
So we'll be talking about all these and more in this coming year.
Będziemy więc rozmawiać o tym w tych nadchodzących latach.
So we want to welcome you to <clears throat> this new season of broadcast, and we want to thank you for attending and listening and being attentive as you listen.
Więc chcemy Was powitać w tym nowym sezonie audycji i podziękować Wam za uczestnictwo i słuchanie nas i za to, że słuchacie nas uważnie.
So today I would like you to turn with me to Hebrews chapter 6.
Dzisiaj chciałbym, abyście przeszli ze mną do Hebrajczyków, rozdział 6.
Hebrews chapter 6.
Hebrajczyków, rozdział 6. I będziemy tutaj się przyglądać kilku wersetom.
And we're going to look at a couple of verses here, really one verse, but we're going to go back a couple of verses as usual.
W zasadzie chodzi tu o jeden werset, ale cofniemy się o kilka wersetów jak zwykle. Jak większość z Was wie, powodem, dla którego to robimy, jest, żeby być pewnym, że to, o czym mówimy, jest w kontekście, a nie wyciągamy nic z kontekstu, więc cofamy się i czytamy kilka wersetów, a potem również czytamy kilka wersetów następujących, po to, aby upewnić się, że wszystko jest właściwe.
And as most of you know, the reason I do that is because we want to make sure that what we're saying is in context, that we're not just drawing it out or taking something out of context. So we always go back and read a couple of verses, and then we go ahead a couple of verses just to make sure that everything is accurate. And you should require that of anybody that ever teaches you anything about the Word of God.
I wy powinniście tego wymagać od każdego, kto kiedykolwiek uczy was czegoś o Słowie Bożym.
So today we're going to look at <clears throat> a couple of aspects, and we're going to take it in a certain direction because I want you to see this, because this question has come up quite a bit.
A więc dzisiaj przyjrzymy się kilku aspektom i pójdziemy w tym kierunku odpowiedzi na pytanie, które pojawiło się dość często, a brzmi ono: czy po tym, jak się pomodliłem, czy mam nadal brać lekarstwa albo w innej formie?
And that question is this. After I've been prayed for, do I continue to take my medicine?
A co z lekarzem?
Maybe, or it comes in another form, in the form of, well, what about doctors?
Czy jeśli ja pójdę do lekarza, to grzech?
If I go to a doctor, is it a sin?
Czy jeśli wezmę lekarstwo, to grzech?
If I take medicine, is it a sin?
Odpowiemy częściowo na te pytania dzisiaj, nie pójdziemy za daleko, ale na pewno damy wam odpowiedź i będzie to odpowiedź biblijna.
We're going to cover a little bit of that today. We're not going to be able to get too far, but we will definitely get you an answer, and it'll be a Bible answer. So let's look at the scripture.
Więc przejdźmy do wersetu.
First off, in Hebrews chapter 6, we're going to start in verse 10.
Zacznijmy od Hebrajczyków, rozdział 6. Zacznijmy od wersetu 10. Werset 10 mówi: Nie jest bowiem Bóg niesprawiedliwy, aby zapomniał o czynie waszym i miłości,
Verse 10 says, "For God is not unrighteous to forget your work and labor of love, which you have
którą okazaliście dla imienia Jego.
<laughs> showed toward his name."
Przepraszam za to, próbuję przeskoczyć do tego dość szybko, bo nawet tutaj są punkty, które chciałbym omówić, ale nie mamy czasu w jednej audycji, więc muszę wybrać pewne rzeczy tutaj, o których będziemy mówić.
Sorry about that. <clears throat> I'm trying to jump into this real quick because there's points even here I would like to talk about, but we just don't have time in one broadcast. So I'm having to pick and choose certain things here that we're going to bring out.
Więc pozwólcie, że zacznę od początku.
So let me start over there just so you get the whole emphasis here.
Werset 10. Nie jest bowiem Bóg niesprawiedliwy, aby zapomniał o czynie waszym i miłości, którą okazaliście dla imienia Jego, gdyście usługiwali świętym i jeszcze usługujecie.
Verse 10, "For God is not unrighteous to forget your work and labor of love, which you have showed toward his name, in that you have ministered to the saints and do minister."
I ten wyraz tutaj usługiwać znaczy oczywiście służyć i głównie o tym on mówi.
And that word minister means obviously to minister, but it means to serve.
Bóg nie zapomniał, jak pracowaliście, aby służyć świętym i jak nadal im służycie.
And primarily that's what he's talking about. He said that God has not forgotten how you have labored to serve the saints and that how you do serve them even now.
A więc on mówi do Hebrajczyków i w wersecie 11 mówi:
So he's talking to them, <clears throat> talking to the Hebrews, <coughs> excuse me.
Pragniemy zaś, aby każdy z was okazywał tę samą gorliwość, żebyście mieli pełnię nadziei aż do końca.
<clears throat> And he said, verse 11, he says, "And we desire that every one of you do show the same diligence to the full assurance of hope unto the end.
I w końcu dochodzimy do wersetu 12 i to jest nasz główny werset, do którego chcieliśmy dojść.
And then finally we get to verse 12, and this is the main verse we wanted to get to.
On mówi, abyście nie byli ociężali, ale naśladowali tych, którzy przez wiarę i cierpliwość dziedziczą obietnice.
He says that you be not slothful, but followers of them who through faith and patience inherit the promises.
Zobaczcie, wielu ludzi mówi o wierze, wiara jest zawsze dobra, jest ważna, najważniejsza w gruncie rzeczy, ale wielu ludzi zapomina o cierpliwości.
Now notice, <clears throat> a lot of people talk about faith. Faith is always good. It's important, vitally important as a matter of fact.
I oczywiście ludzie myślą, że wiedzą, co znaczy cierpliwość, a to oznacza tak, jak myśli większość ludzi, być cierpliwym albo czasem czekać na coś, co zajmie więcej czasu.
But a lot of people forget the part of patience. And patience, obviously, people think they know what it means, and it does mean, as most people would take, to be patient or to sometimes to wait for something and that it takes a little longer.
Ale cierpliwość to pierwotnie oznacza konsekwencja.
But the word patience primarily means consistency.
Więc gdy przez wiarę i cierpliwość dziedziczysz obietnicę, to oznacza, że przez wiarę, a również przez konsekwencję, nie wahanie się, nie w tą i w tamtą, nie w tą i z powrotem, ale przez konsekwencję idziesz w wierze w stronę Boga.
So when you are through faith and patience inheriting the promises, that means through faith, but also through consistency, not wavering, not back and forth, not up and down, but through consistency, you walk in faith towards God.
Przyjrzyjmy się tutaj kilku punktom, bo on mówi w wersecie 12, abyście nie byli ociężali, co oznacza nie bądźcie leniwi, nie zaniedbujcie, nie ignorujcie, ale naśladowali tych, którzy przez wiarę i cierpliwość dziedziczą obietnice.
Now, <clears throat> we want to look at these because we're going to look at a couple of points here. He says in verse 12 again, that you be not slothful. That means don't be lazy, don't neglect it, don't ignore it, put it that way.
On nam mówi, że my nie powinniśmy zaniedbywać tych rzeczy, ale przez wiarę i konsekwencję powinniśmy naśladować ludzi, którzy przez wiarę i cierpliwość odziedziczyli obietnice.
But followers of them who through faith and patience inherit the promises. Now he's telling us that we shouldn't neglect these things, but that we should look and through faith and consistency, we follow the people who through faith and consistency inherited the promises.
Jesteśmy teraz w rozdziale 6, ale gdybyśmy poszli do rozdziału 11, większość ludzi wie, że ten rozdział to jest Aleja Wiary, Aleja Gwiazd, Aleja Gwiazd Wiary, jakbyśmy powiedzieli.
Now, he's not talking, for instance, we're in chapter 6 here. And if you go to chapter 11, most people know that as the chapter of the Hall of Faith or Hall of Fame, Faith's Hall of Fame, they would say.
W całym rozdziale wszystko zaczyna się od przez wiarę Jakub, przez wiarę Mojżesz, przez wiarę Abraham i przechodzi on przez listę ludzi, którzy przez wiarę podążali za Bogiem i odziedziczyli obietnice.
And <clears throat> in that whole chapter, it always starts by saying, by faith, Jacob, by faith, Moses, by faith, Abraham. And it goes through a list of people who by faith
Kluczem do tego chcę wrócić jest to on mówi nam, że my naśladujemy tych, którzy przez wiarę i cierpliwość, konsekwencje, którzy przez wiarę i cierpliwość odziedziczyli obietnice, żebyśmy my ich naśladowali.
followed God and inherited the promises. Now, the key here that I want to go back to is this. He is telling us <clears throat> that we follow them who through faith and patience, consistency, who through faith and patience inherit the promises.
Zobaczcie, my naśladujemy ich wiarę, my naśladujemy ich konsekwencję, tak powinniśmy powiedzieć, ale co chcemy powiedzieć, to, że my niekoniecznie naśladujemy ich działania.
That we follow them. Now notice, we follow their faith. Okay, we follow their faith, we follow their consistency. That's really what we should say. But what we want to say is we don't necessarily do their actions.
Aby naśladować wiarę Mojżesza, nie musisz stać przy Morzu Czerwonym.
To follow the faith of Moses, you don't have to go stand beside the Red Sea.
Innymi słowy, on mówi, patrz na ich wiarę.
In other words, what he's saying is that look at their faith.
I kluczem tu jest, żeby patrzeć na ich wiarę, a nie na ich działania.
And the key here is that you're looking at their faith, not their actions.
Ich działania czasem pokażą ich wiarę, ale kluczem jest, że będziesz naśladował ich wiarę, a każdy z tych ludzi robił inne rzeczy.
Their actions would sometimes show their faith. But the key is that you are following their faith, and all of these people did different things, but they all did it by faith.
Ale oni wszyscy robili je przez wiarę i on mówi, naśladuj wiarę, niekoniecznie rób te same rzeczy.
And he's saying, follow the faith. Don't necessarily do the same actions. Now, I said all that to get to this point because I want you to realize that <clears throat> many times, and we Use people as examples.
Powiedziałem to, aby dojść do tego punktu. Chcę, abyście zdali sobie sprawę, że wielokrotnie używamy ludzi jako przykłady. Oczywiście używamy ludzi z Biblii jako przykładów, w jaki sposób my mamy żyć, ale mamy też ludzi z czasów współczesnych, jakby bohaterów w wierze, jakbyśmy ich dzisiaj nazwali Bożych generałów, generałów wiary.
We use, obviously, people in the Bible as examples of how we are to live, but there are also people in somewhat modern times, kind of heroes of the faith, what we would call today as God's generals, generals of the faith, things like that.
Ludzi, na których patrzymy i podziwiamy ich.
People that we look at, that we admire.
Ludzie piszą o nich książki, mówią świadectwa i my ich podziwiamy.
People write books about them and they tell the testimonies, and we do admire them, and we would, many people want to be like them.
I wielu ludzi chce być tacy jak oni.
You hear stories of Smith Wigglesworth and John Lake, and John Lake took the
Słyszy się historię o Smithie Wigglesworthie i Johnie G. Lake'u, jak to John Lake wziął zarazki w rękę w czasie plagi w południowej Afryce, a gdy trzymał te zarazki na swojej dłoni, to one umarły i potem oni patrzyli na nie pod mikroskopem i najpierw jak patrzyli na nie, to one były żywe, a jak patrzyli na nie ponownie po tym, jak on je trzymał, to były martwe.
germs in his hand during a plague in South Africa, and when he held the germs in his hand, they actually died. And then they looked at them under a microscope, and they'd already looked at them first, and they were alive, and then he looked at them again after he held them, and they were dead. And people say, oh, look at that, that's an amazing story.
Ludzie mówią, o patrzcie na to, to jest niesamowita opowieść i mówią, jak on to zrobił?
And then they said, how did he do that? And John Lake said, well, it's the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death, and so I can hold this death in my hand and it won't hurt me.
A John Lake mówi, to jest prawo ducha życia. Jezus Chrystus uwolnił mnie od prawa grzechu i śmierci, a więc mogę trzymać tą śmierć w ręku i nic mi się nie stanie.
Basically, that's what he was saying. Well, now, to follow the faith of John Lake, you don't have to go find someone with germs like that, some plague or something, and hold them in your hand.
On tak mówił. Aby naśladować wiarę Johna Lake'a, nie musisz chodzić i szukać nikogo z zarazkami, ani żadnej plagi i trzymać je w ręce.
You can still apply the same kind of faith toward God in your situation.
Możesz wciąż stosować ten sam rodzaj wiary Bogu w swojej sytuacji.
And so that's what we want to talk about.
Więc to jest to, o czym chcemy mówić.
And the reason I'm bringing this out is because we're talking a little bit today also about the question concerning medicine and doctors.
Powodem, dla którego to wspominam, jest to, że będziemy dzisiaj też trochę mówić, odpowiadając na pytania dotyczące medycyny i lekarzy.
And I want to show you several aspects.
I chcę Wam pokazać kilka aspektów.
If you don't listen very attentively, I should say, you may miss it.
Jeśli nie słuchasz zbyt uważnie, to możesz je pominąć, więc ja wyłożę niektóre rzeczy bardzo prosto i bardzo dosłownie.
So I'm going to lay some things out very simple and very direct.
Po pierwsze powiem Wam to świadectwa ludzi, świadectwa Johna Lake'a, świadectwa Smitha Wiggleswortha, moje świadectwa, świadectwa ludzi, którzy inspirowali mnie, kiedy ja wzrastałem.
Now, first off, I will tell you this. People's testimonies, the testimony of John Lake, testimonies of Smith Wigglesworth, my own testimonies, testimonies of people that inspired me when I was coming up.
Patrzyłem na te świadectwa i celem tych świadectw jest zainspirować nas, abyśmy przybliżali się do Boga, abyśmy poszli jeszcze dalej niż dotąd.
I look at their testimonies, and their testimonies are the purpose of these testimonies are to inspire us to move forward into God, to go further than we've ever gone, and we should be further in God and have stronger faith in God today than we did yesterday.
I powinniśmy być jeszcze dalej w Bogu i mieć jeszcze silniejszą wiarę w Boga dzisiaj niż mieliśmy wczoraj. Więc te świadectwa powinny zawsze inspirować nas, aby iść dalej, aby rozciągać się i iść jeszcze dalej.
And so these testimonies should always inspire us to move forward, to stretch ourselves and move forward.
Powiedziawszy to, my również musimy pamiętać, że zbyt często ze świadectw innych ludzi, a nawet z ich wiary, ludzie robią zawody w wierzeniu.
Now, having said that, we also have to remember that too many times people make other people's testimonies or even their faith a faith competition.
Dobrze jest mieć mały aspekt konkurencji w wierze.
And it's good to have a little bit of competitive, a little competitive aspect in faith.
Chodzi o to, aby wyznaczać cele i mówić: ostatnio zrobiłem to, a teraz zrobię to.
In other words, you set goals and you start saying, I'm gonna, last time I did this, and now this time I'm going to do this.
I zaczynasz się rozciągać i stawiać sobie cele w wierze, w tym jak zamierzasz chodzić. I możesz nawet mówić ludziom, wiecie co, będę chodził tak jak Smith Wigglesworth, będę chodził jak John G.
And you start stretching yourself and you set faith goals for how you want to walk. And you can even look at people and say, I'm going to walk like Smith Wigglesworth.
Lake, będę robił te rzeczy, będę się rozciągał i miał wiarę w Bogu jak ci mężowie Boży.
I'm going to walk like John Lake. I'm going to do these things, and I'm going to stretch and have faith in God like these men of God did.
I to jest wspaniałe i to jest właściwe i tak powinniśmy robić, bo my powinniśmy naśladować tych ludzi, którzy przez wiarę i cierpliwość odziedziczyli obietnice.
And that's awesome, and that is right, and it should, because we should follow those who through faith and patience Inherit the promises. So we should do that.
A powiedziałem to, aby dotrzeć do tego punktu.
Now, I said that to get to this point.
Jeśli będziesz naśladował ich wiarę, to będziesz musiał robić to, co oni robili, aby wzrastać w swojej wierze.
<clears throat> If you're going to follow their faith, then you need to do what they did to grow in their faith, and not just, too many people want to walk in Wigglesworth's faith level without doing what Wigglesworth did to gain that kind of faith.
Wiecie, dużo ludzi chce chodzić w wierze poziomu Wiggleswortha bez robienia tego, co Wigglesworth robił, aby osiągnąć taki rodzaj wiary. Wiecie, oni chcą siedzieć i oglądać telewizję, albo czytać jakieś tam książki, albo robić cokolwiek i oni chcą żyć w większości normalnie, tak jak żyje świat.
You know, they want to sit around and watch television and just read whatever kind of book or whatever's going on, and they just want to, honestly live mostly like the world.
A jednak gdy przyjdzie próba czy jakiegoś rodzaju test, to oni myślą, że nagle podniosą się do wiary Wiggleswortha i wyjdą.
And yet whenever a trial or a test of some sort comes along, they think they're going to rise to Wigglesworth's faith and they're going to step out.
A oni muszą zdać sobie sprawę, że Wigglesworth nigdy nie czytał żadnej książki poza Biblią.
And they have to realize Wigglesworth never read any book except the Bible, mainly because he didn't learn to read until he was after 50 years of age.
Głównie dlatego, że on nauczył się czytać dopiero po 50 i wtedy on już nie chciał tracić czasu na czytanie czegoś, co napisał człowiek.
And then he didn't want to waste his time reading anything that man wrote.
On chciał czytać to, co napisał Bóg.
He wanted to read what God wrote.
A więc on spędzał cały swój czas modląc się i czytając Biblię.
And so he spent all of his time reading and in prayer and reading the Bible.
Prawdę powiedziawszy, mój mentor, dr Lester Sumrall, spędzał dużo czasu ze Smithem Wigglesworthem i on mówił, przez cały czas jak z nim byłem, nigdy nie widziałem, aby on modlił się dłużej niż 30 minut naraz.
Matter of fact, my mentor, Dr. Lester Sumrall, spent a lot of time with Smith Wigglesworth. And he said, all the times that I was with him, he said, I never saw him pray for more than 30 minutes at a time.
Innymi słowy, on modlił się w takich jakby 30-minutowych odcinkach.
In other words, he would pray in little 30-minute blocks of time, kind of.
Na pewno nie patrzył na zegarek, ale on mówił, że około tyle czasu to trwało.
I'm sure he didn't keep a watch. He said that's just about how long it took.
Ale kluczem jest to, że on nigdy nie spędzał więcej niż 30 minut bez modlitwy.
And he said, but the key is he never went more than 30 minutes without praying. <clears throat> So you can see that.
A więc możecie to zobaczyć.
<clears throat> Now, so the key is he constantly prayed, and then he would read.
Kluczem jest to, że on cały czas modlił się, a także czytał i gdy czytał Biblię, brał ją i ludzie, którzy go odwiedzali, siedzieli w jego domu i rozmawiali z nim.
And as he would read the Bible, he would take it up. And if you were visiting with him and sitting in his home and talking with him, he would talk for just a few minutes, just a couple of sentences, a few things back and forth.
On porozmawiał z nimi tylko kilka minut, tylko kilka zdań, parę rzeczy w tą i z powrotem, a potem on przerywał i mówił, zobaczmy, co Bóg ma tutaj do powiedzenia.
And then he would pick up and he said, well, now let's hear what the Lord has to say. And he would pick up his Bible and he would start to read his Bible.
I on brał Biblię i zaczynał ją czytać i gdy już przeczytał tylko kawałek, to zatrzymywał się i mówił, poświęćmy teraz chwilę na modlitwę.
And then when he would read just a little bit of the Bible, then he would stop and say, all right, let's just take a moment and pray. And he would begin to pray. And he would begin to say, Lord, what your Bible says is true.
I zaczynał się modlić i on mówił, Panie, to co mówi Twoja Biblia to prawda.
We believe your Bible. We believe you.
My wierzymy Twojej Biblii, my wierzymy Tobie i Ty jesteś Bogiem Biblii i my wierzymy Tobie.
You're the God of the Bible, and we trust you. And so he would start praying to God about what he just read.
I on zaczynał modlić się do Boga o tym, co właśnie przeczytał.
God, I believe what you said about by faith. They did whatever he had just read, he would just tell God that he would pray that to him and say, I believe this.
Boże, ja wierzę w to, co powiedziałeś o wierze. Cokolwiek on właśnie przeczytał, to mówił Bogu i modląc się mówił, wierzę w to.
And then after he finished praying, he'd say, all right, well now, how have you been doing?
I gdy skończył modlić się, mówił, ok, jak się masz, czy wszystko z tobą dobrze, czy potrzebujesz jakiejś modlitwy?
Is everything good with you? Do you need prayer for anything? Well, okay, you're doing fine. Okay, you know what?
Ok, masz się dobrze? Ok, to przeczytajmy jeszcze kilka wersetów.
Well, let's read a little more of the scripture. And he would pick up the Bible and read, and it was constantly back and forth.
I on brał Biblię i czytał i on tak robił cały czas.
So he didn't spend hours and hours just sitting around talking or just, as we would say, wasting time.
W tą i z powrotem, a więc on nie spędzał godzin na siedzeniu i gadaniu, albo jakbyśmy powiedzieli, nie marnował czasu.
He was always geared toward feeding his spirit, feeding his soul with the Word of God.
On zawsze był nakierowany na karmienie swojego ducha, karmienie swojej duszy Słowem Bożym.
And so if you're going to have Wigglesworth type of faith, you're going to have to do the things that Wigglesworth did to get that kind of faith.
Więc jeśli masz zamiar mieć rodzaj wiary, jaką miał Wigglesworth, to będziesz musiał robić te rzeczy, które robił Wigglesworth, aby zdobyć ten rodzaj wiary.
Now, I'm not talking about works. I'm not talking about God giving you power because of it.
Ja nie mówię tu o uczynkach, nie mówię o tym, że Bóg daje ci moc z tego powodu.
I'm saying that you are developing faith towards God by doing the things that it takes to develop faith towards God.
Mówię o rozwijaniu wiary do Boga poprzez robienie rzeczy, które są wymagane dla rozwinięcia takiej wiary.
It's just that simple. Now, I want to get back into the aspect of medicine and what do you do when you're prayed for and all this kind of things.
Chcę teraz wrócić do aspektu medycyny i co masz robić, kiedy już się za ciebie pomodlono.
We've actually talked about this before.
My właściwie już o tym rozmawialiśmy, więc nie będę dotykał całego tematu w tej chwili z powodu krótkiego czasu, jaki nam pozostał, ale chcę się zająć tymi rzeczami dla was.
So I'm not going to touch on all of it right now just because of a little bit of a time crunch that we're under on it. But I do want to bring these things to you. I want to let you know this.
Chcę, żebyście to wiedzieli.
In the early days of Pentecost, now, and I guess I need to start from the very beginning here.
We wczesnych czasach Kościoła Zielonoświątkowego, zacznę od samego początku.
We are against suffering.
My jesteśmy przeciwni cierpieniu.
God is against suffering.
Bóg jest przeciwny cierpieniu.
He's against oppression.
On jest przeciwny uciskowi.
He's against what the devil does to people.
On jest przeciwny temu, co diabeł robi ludziom.
He's against sickness. He's against pain.
On jest przeciwny chorobie, on jest przeciwny bólowi, on jest przeciwko krzywdzeniu.
He's against hurting. Those are not his ways of teaching you.
To nie są jego sposoby uczenia ciebie.
They're not his ways of developing a better character in you.
To nie są jego sposoby na rozwijanie lepszego charakteru w tobie.
Those are the attacks of the enemy.
To są ataki wroga.
They are attacks of the devil to try to kill you, to try to steal your life and destroy you.
To są ataki diabła, aby spróbować cię zabić, aby ukraść twoje życie i zniszczyć cię.
And so we do not embrace those things.
Więc my nie przyjmujemy tych rzeczy. My jesteśmy przeciwni cierpieniu.
We are against suffering.
Jesteśmy przeciwni bólowi, chorobom i tym wszystkim rzeczom.
We're against pain, against sickness, all these things. So let me tell you, let me give you an example.
Więc pozwólcie, że dam wam taki przykład.
If you have a child that is sick and you pray, and you pray for a bit there, and you don't see any change, and maybe that child has a fever, or that child is sick, and you can tell it's having a hard time breathing or something like that.
Jeśli macie dziecko, które jest chore, a ty się modlisz i nie widzisz żadnych zmian, czy to dziecko ma gorączkę, czy jest chore i widzisz, że mu trudno się oddycha, czy coś takiego, słuchajcie, oczywiście my ufamy Bogu i kiedy to dotyczy ciebie, ty wiesz, ile sam możesz znieść.
Listen, of course we trust God.
Ale kiedy to jest dziecko albo ktoś, kto nie jest w stanie powiedzieć ci, ile da radę znieść, to zawsze mówimy, szukaj jakiegoś rodzaju pomocy medycznej, jeśli potrzebujesz.
And if it's you, you know how much you can take. But if it is a child or someone that's not in a condition that can tell you how much they can take, then yeah, we always tell them, seek some type of medical help if you need to.
Nie chcę tu brzmieć sprzecznie, ale jest tutaj cienka linia.
And this is where, and I don't want to sound contradictory, but there's a fine line here that we want to talk about both sides.
I chcemy tu mówić o dwóch stronach. Chcemy ci doradzić czujność, bo po pierwsze jednym z naszych haseł jest żadnych więcej grobów.
I want to give you the whole counsel of God on this, because number one, we don't want anyone, you know, one of our mottos around here is no more graves.
My nie chcemy, aby ludzie umierali, a w szczególności nie chcemy, aby oni umierali, gdy można im było z łatwością pomóc czy uzdrowić w jakiś sposób.
We don't want people dying. We don't want people especially dying when they could have easily been helped or healed in some way.
A mówiąc to, tak naprawdę chcę nawiązać do tego, że Bóg stworzył nasze ciała w taki sposób, że one się regenerują, zdrowieją i dobrzeją.
And by saying that, what I'm really referring to is this. God made our bodies in a way that will cause them to regenerate, to recuperate and recover.
Zwykle, gdy wyeliminujemy to coś, co powoduje, że chorujemy, to nasze ciało automatycznie zacznie zdrowieć i regenerować się samo.
Usually if there's something making us sick, if we can remove that thing, then our body will automatically start to heal and start to recover itself.
Bóg to włożył w nas. To jest system immunologiczny, to zdolność regeneracji. Bóg nas tak stworzył, więc chociażby to pokazuje, że jest to wola Boża, abyśmy byli w dobrym stanie i zdrowi.
God put that in us. It's an immune system. It's a recovery system. God made us that way. So that part just that in itself shows that it is God's will for us to be well and healthy, because He made us to always repair ourselves and for our bodies to repair itself.
Bo On nas stworzył tak, abyśmy zawsze naprawiali siebie i aby nasze ciała się naprawiały. Więc to jest wola Boża, abyśmy mieli się dobrze, byli silni i zdrowi. I chcę wam przypomnieć o czymś.
So that's God's will, that we be healthy and strong and healed.
Słuchacie świadectw, że jakaś osoba powiedziała, ja nigdy nie pójdę do lekarza, będę ufał Bogu, jeśli chodzi o moje uzdrowienie, więc oni ustanawiają tę linię.
Now, I want to remind you of some things, okay? You hear testimonies of, well, this person said, I'm never going to go to a doctor.
Smith Wigglesworth tak zrobił, John Lake tak zrobił.
I'm going to trust God for my healing.
Szczerze mówiąc, to sam tak zrobiłem i mogę wam powiedzieć, że wszystkie moje dzieci są w okolicach 30 i zapytajcie któregoś z nich, one widziały mnie chorego prawdopodobnie mniej niż pół tuzina razy, odkąd są na świecie, czyli ostatnie 30 lat.
And so they set that line. Smith Wigglesworth did that. John Lake did that. Very honestly, I've done that myself. And I can tell you over the last, well, all of my children are in their mid-30s, and you ask any one of them, and they've never, they've probably seen me sick in my life probably less than half a dozen times since they've been alive in the last 30 Years.
A każda z nich zwykle trwała mniej niż 24 godziny. Ja zwykle jestem w stanie otrząsnąć się z tego i otrzymać uzdrowienie i wyzdrowieć.
And each one of those usually lasts less than 24 hours.
I mówię to dlatego, że ja musiałem przyjąć pewną postawę dla siebie, bo ludzie przychodzą do mnie po uzdrowienie i gdy oni przychodzą do mnie po uzdrowienie, o ile nie zamierzam im powiedzieć, ok, to idź do lekarza, to muszę przyjąć najpierw taką postawę, aby otrzymać uzdrowienie dla siebie, bo ja wierzę, że to jest honorowe i właściwe.
I'm usually able to shake it off and to receive healing and be healed. Now, and I say that because I had to make a certain stand for myself because people come to me for healing. And if they come to me for healing, unless I'm going to tell them, well, then go to a doctor, well, then I have to make that stand for me to receive healing myself because I believe that is honorable and it's right.
Ja nie będę mówił im, no tylko zaufaj Bogu, jeśli sam miałbym lecieć do lekarza z pierwszym symptomem i dostać zastrzyk czy coś takiego. Więc ja przyjąłem wcześniej postawę, że będę ufał Bogu i nauczę się, jak przyjąć uzdrowienie dla siebie samego, tak, abym mógł dawać je innym i abym mógł im mówić, możesz zaufać Bogu.
I shouldn't tell them, well, just trust God. If I myself are going to, first little symptom I get, I'm going to run off to a doctor and get a shot or get something like that. So I made that stand early on that I would trust God and learn how to receive healing for myself so that I could give it to others and be able to tell them, you can trust God.
Widziałem Boga w takiej sytuacji już ze mną i ty też możesz Mu zaufać. Więc chcę, żebyście zrozumieli, my nie jesteśmy przeciwni lekarzom, ale chcę także, abyście zrozumieli, że lekarze nie są Bożym sposobem uzdrawiania.
I've seen God with me in this situation, and you can trust him. So, I want you to understand we're not against doctors, but I want you to also understand doctors are not God's way of healing, all right?
Lekarze nie są Bożym sposobem uzdrawiania. Lekarze mogą zrobić z twoim ciałem coś, co przywróci twoje ciało z powrotem do pozycji, w której ono może uzdrowić się samo.
Doctors are not God's way of healing. Now, doctors can do things for your body that can put your body back into a position where it can heal itself.
On może czasem zabić te zarazki, które powodują, że jesteś chory, a więc są pewne rzeczy, które medycyna może zrobić, ale tylko dlatego, że medycyna może to zrobić, nie nazywajcie tego Bożym sposobem uzdrawiania.
It can sometimes kill the germs, the things that are making you sick. So there is some things that medicine can do.
Bożym sposobem uzdrawiania jest Boże uzdrawianie.
But just because medicine can do it, don't call that God's way of healing.
Nie medyczne, nie naturalne, nie alternatywne formy. My właściwie rozmawialiśmy o tym trochę wcześniej na naszym niedzielnym nabożeństwie.
God's way of healing, since God is divine, his way of healing is divine healing, not medical, not natural, not alternative forms.
Więc my chcemy podkreślić fakt, że Bożą metodą uzdrawiania jest po pierwsze osoba.
And we've actually talked about this a little bit yesterday at our Sunday service.
Jej imię to Jezus i że Bóg jest naszym uzdrowicielem.
And so we want to emphasize the fact that God's method of healing, number one, is a person.
On jest Jehowa Rafa, On jest Panem, który nas uzdrawia. Jak powiedział.
His name is Jesus.
Nawet Jezus powiedział, tylko chory potrzebuje lekarza.
And that God is our healer. He is Jehovah Rapha.
I potem powiedział, z pewnością powiecie mi, lekarzu, ulecz siebie samego.
He is the Lord that heals us, as he said.
Więc on uważał siebie za lekarza, a nie robił żadnych medycznych czy leczniczych rzeczy.
Jesus even told him, he said, the sick, only the sick need a physician. And then he said, and you will no doubt say to me, physician, heal yourself.
On używał Bożej mocy, aby uzdrawiać.
So he considered himself a physician, but yet he didn't do any type of medical or medicinal things.
A więc chcę to podkreślić, jeśli spojrzycie na osobę taką jak Smith Wigglesworth czy John G. Lake i powiecie, Wigglesworth wydał oświadczenie, że żaden nóż nigdy nie dotknie jego ciała, w znaczeniu, że on nigdy nie będzie miał żadnej operacji ani nic takiego.
He used God's power to heal. So I want to emphasize this. Now, if you look at a person like Smith Wigglesworth or John Lake, and you say, Wigglesworth made a statement that no knife would ever touch his body, meaning he would never have surgery or anything done to him like that.
I to była prawda. Żaden nóż nigdy nie dotknął jego ciała. Nawet gdy on umarł w wieku 87 czy 88 lat, normalnie zrobiono by mu autopsję, ale z pewnych względów jej nie zrobiono.
And it was true. No knife ever touched his body, even when he died at 88 years old, 87, 88 years old.
A skoro nie zrobili autopsji, to na pogrzebie był zapis, że autopsja nie została zrobiona.
Normally they would have done an autopsy, but for some reason they didn't.
I ktoś przypomniał, że Wigglesworth powiedział, żaden nóż nigdy nie dotknie tego ciała.
And whenever they didn't do that autopsy at the funeral, there was a remark that there was no autopsy done, and someone remembered that Wigglesworth had said, no knife will ever touch this body.
Więc nawet po śmierci Bóg uhonorował oświadczenie Wiggleswortha i jego stanowisko dotyczące lekarzy. I tu jest sedno całej sprawy.
So even in death, God honored Wigglesworth's statement and his position concerning doctors and medicine.
Nie mam za dużo czasu, więc powiem wam tylko, to jest miejsce, w którym ja osobiście stoję, a wy stoicie tam, gdzie wy zdecydujecie się stać.
So now, again, here's the bottom line with all of it, because I don't have a lot of time, and I'm just going to tell you, this is where I stand personally.
Bóg was zobaczy, spotka was tam, gdzie stoicie. Bóg dał nam jedną książkę zwaną Biblią.
You stand where you decide to stand.
W tej książce On musiał nam dać doskonały wzór, standard doskonałości.
God will see you. He'll meet you where you stand.
I to był standard, który On ustanowił dla nas.
Now, God has given us one book called the Bible.
Wiem, że się powtarzam, ale chcę, żebyście to zrozumieli.
In that book, we He had to give us the perfect standard, the standard of perfection.
On ustanowił ten standard, bo nie mógł napisać książki ze wszystkimi rodzajami standardów. One już są w tej książce umieszczone i sprawił, że święci mężowie Boga napisali tę księgę.
And so in that perfect standard, that was the standard that he put in for us.
I on umieścił tam te standardy, które pasowały do jego doskonałości.
I know I'm kind of repeating myself, but I want you to get it. He made that standard because he couldn't make a book with every kind of standard.
My jako wierzący wszyscy jesteśmy we wzroście. My wszyscy jesteśmy w procesie wzrostu i przybliżamy się do tego standardu, ale jeśli uznasz, że ten standard nie jest twoim standardem i zamiast zaufania Bogu odnośnie całkowitego uzdrowienia całego życia zdecydujesz, że lekarze są Bożym sposobem na uzdrowienie, to ty ustanowiłeś ten standard i nigdy nie wzrośniesz ponad niego.
Once you write a book, it's out there. And he put that book out there and had holy men of God write the book. And so he had to put the standard that matched his perfection. Now, we are all in a growth as believers. We are all in a growth process of moving toward that standard. But if you decide that that standard is not the standard, but that standard instead of trusting God for your total healing, total life, then if you decide that, well, doctors are God's method of healing, then that's the standard you set and you will never rise above it.
A więc jedyne, co chcę powiedzieć, to, że ty sam sięgasz po standard, rozciągasz się, naciskasz po standard, podejmujesz decyzję. Ty decydujesz, ja będę chodził w Bożym uzdrowieniu, ja będę chodził w uzdrowieniu, ja będę ufał Bogu w 100%.
And so all I'm trying to tell you is you shoot <laughs> for the standard.
Jeśli chodzi o moje uzdrowienie, poświęcasz siebie dla Niego, swoją duszę, ducha i ciało, bo On chce cię uświęconego i chce nienaganną duszę, ducha i ciało.
You push for the standard. You stretch for the standard. You make decisions. You decide, I'm going to walk in divine health.
Według Tesaloniczan.
I'm going to walk in healing. I'm going to trust God 100% for my healing.
A więc ty przyjmujesz tę pozycję i nieważne, czy dosięgniesz jej za każdym razem.
You consecrate yourself to Him, spirit, soul, and body, because He wants to keep you sanctified and blameless, spirit, soul, and body, according to Thessalonians.
I są momenty w tym procesie wzrostu, że potrzebujesz pomocy. To są różne rodzaje pomocy. Możesz dostać zastrzyk, jeśli go potrzebujesz. Może jest lekarstwo, które możesz dostać, aby pomóc ci w danej sytuacji.
And so you make that stand. Now, it doesn't mean you're going to hit it every time.
Jeśli tak się stanie, jeśli przyjmiesz taką pozycję, a potem powiesz, wiecie co, boli mnie głowa i już tego nie mogę znieść, to migrena, muszę coś wziąć na to.
And so there are times in that growth process that if you needed help, then there are means of help. Yes, you can get a shot if you need it.
I idziesz i bierzesz na to coś i to ci pomaga na jakiś czas.
Maybe there's a medicine or something that you can get to help you in that situation.
Nie biczuj się za to, nie załamuj się, nie skazuj się na potępienie.
But don't, and if that happens, if you make that stand and then you say, but man, I can't, I got a headache and I just can't stand it.
Powiedz, okej, to była tylko jedna z rund. Może i przegrałem tę rundę, ale posuwam się do przodu i następnym razem to pokonam.
It's a migraine and I got to have something for it. And you go and you get something for it and it takes care of it for the time.
I posuwasz się do przodu. Pamiętaj, tu nie chodzi o doskonałość samą w sobie, ale o postęp.
Don't beat yourself up. Don't put yourself down.
Jesteś lepszy niż byłeś wczoraj i chodzi o to, abyś się do tego zbliżał i jak kontynuujesz zbliżanie się do niej, to uzyskujesz coraz wyższy poziom wiary w Boga.
Don't get yourself under condemnation. Just say, okay, that was round, one of the rounds, and I might have lost that round, but I'm moving forward. Next time I'll beat it. And then you move forward. Remember, it's not perfection in this sense.
Powiem wam, że w początkach Kościoła Zielonoświątkowego, szczególnie około wczesnych lat 1900, późnych lat 1800, to był standard.
It is progress, better than you were yesterday. And so the idea is that you're moving toward it. And as you continue to move toward it, you will reach higher and higher levels of faith towards God.
Prawdę mówiąc, moglibyśmy się cofnąć nawet setki lat przed tym, ale to było standardowe pojęcie w Kościele w tamtym czasie.
Now, I will tell you, in the early days of Pentecost, especially around the early 1900s, late 1800s, it was standard.
I szczególnie w Kościele Zielonoświątkowym. Mówię tu o czasach
Matter of fact, it goes back even hundreds of years before that.
lat 1900 i możemy niemal mówić o historycznym ujęciu, ale we wczesnych latach 1900, jeśli należałeś do Kościoła Zielonoświątkowego i zachorowałeś na cokolwiek i poszedłeś do lekarza i to dotyczyło wszystkich, to był grzech.
But it was a standard conception in the church at the time that if you, especially in the Pentecostal church, and again, I'm talking early 1900s specifically, and we would call this almost like a historical overview of this if you want to look at it.
Czyli odwracałeś się od Boga, to był grzech.
But in the early 1900s, if you were a Pentecostal and you got sick for anything and you went to a doctor, as far as Everybody was concerned, it was sin.
Jeśli wziąłeś lekarstwo na cokolwiek, to byłeś w grzechu i nie miałeś wiary. Oni na to w ten sposób patrzyli. Mówię wam to dlatego, bo to jest historyczne podejście, jakie mieli wcześniej zielonoświątkowi, ale musisz też pamiętać, że to było spojrzenie, które miał Wigglesworth, to był punkt widzenia, który miał John G.
I mean, it was turning your back on God. It was sin. If you took medicine for anything, you were in sin and you had no faith. That was the way they looked at it.
Lake, to był punkt widzenia, jaki prawie wszyscy wcześniej zielonoświątkowi mieli.
Now, I'm only telling you that because that is a historical viewpoint that the early Pentecostals had.
I niesamowitą rzeczą jest to, czego dowiedziałem się posługując w Afryce.
But you also have to remember that that was the viewpoint that Wigglesworth had.
Kiedy tam byłem, widzieliśmy niesamowite, natychmiastowe cuda i uzdrowienia.
That was the viewpoint that John Lake had. It was the viewpoint that almost literally all of the early Pentecostals had.
I ja pamiętam moją rozmowę z pastorem pewnego razu, gdy powiedziałem:
And the amazing thing is, one of the things I found out when I was ministering in Africa early on was that when I went over there, we saw such tremendous instant miracles and healings.
jak to jest, że to się dzieje tutaj tak szybko? Nigdy nie zapomnę, jak on spojrzał na mnie i powiedział: och, bracie Curry. On powiedział, my tutaj nie mamy szpitalu na każdym rogu.
And I remember talking to a pastor one time, and I said, how is it that this happens so fast over here?
My tutaj albo ufamy Bogu, albo umieramy. I mówię wam to dlatego, że jest zależność pomiędzy przyjmowaniem innych środków, posiadaniem innych miejsc, gdzie możesz iść po pomoc, a gdy odetniesz każdą inną drogę ewentualnej pomocy i skupisz się jedynie na Bogu, to wtedy właśnie widzisz, jak tacy ludzie jak Smith Wigglesworth i John Lake wzrastają i idą tą ścieżką.
And I never forget, he looked at me and he said, oh, Brother Curry, he said, over here we don't have hospitals on every corner. Over here we trust God or we die. Now, the key to the only reason I'm telling you that is because there is a correlation between having other remedies, having other places you can go for help. When you cut off every other avenue of expected help and you're only focused on God, then that's when you see people like Smith Wigglesworth and John Lake arise and walk that walk.
Im więcej innych źródeł pomocy masz, to zwykle tym mniej będziesz widział mocy Bożej. Tak po prostu jest. I jeszcze raz, tak jak powiedziałem, to jest jak ćwiczenia. Każdego dnia wykonujesz trochę więcej, każdego dnia idziesz trochę dalej.
The more other ways of help you have, usually the less you will see the power of God.
Ustanawiasz tę postawę, zbliżasz się w stronę Boga, masz wiarę w Boga i jeśli nawalisz, nie lubię tego określenia, ale powiedzmy, że nie dorównałeś standardowi, który Bóg wyznaczył i do standardu, który sam dla siebie wyznaczyłeś.
That's just the way it is. Now, again, like I said, it's like exercising. You do a little more each day. You do a little better each day. And so you make that stand and you move toward God. You have faith in God. And if you mess up, if I say mess up, I don't even like using that term because it gives you the idea that you know, you veered from the path somehow.
Jeśli tak się zdarzy i ty weźmiesz jednak to lekarstwo, czy weźmiesz jednak ten zastrzyk, albo cokolwiek, co musisz zrobić, aby przejść przez tą sytuację.
But let's say you don't measure up to the standard that you see God has set, in a standard you've set for yourself.
Pamiętaj, to była tylko sytuacja, to było tylko zdarzenie. To nie jest twoje życie, to nie jesteś już od teraz ty.
If that is the case, and you do go take medicine, or you do get a shot, or whatever it is you have to do to get through that situation, remember, that was a situation.
I nie potępiaj się, weź się z powrotem w garść, powiedz, wiesz co, następnym razem załatwię to. I w międzyczasie studiuj Słowo Boże, wejdź w Słowo Boże, spędzaj z nim czas i wzrastaj w wierze w Boga.
It was an event. It's not your life. It's not you from now on.
I znowu, ja wam nie mówię, że musicie to robić, aby pójść do nieba, czy coś takiego.
And you have to realize, don't get into condemnation. You pick yourself back up. You say, you know what? Next time, I'll get it done.
Tylko mówię, że ty chcesz móc mieć Boga jako twoje całkowite źródło, bo nigdy nie wiesz, kiedy to lekarstwo może być niedostępne, kiedy ten lekarz nie będzie mógł cię przyjąć.
Next time. And in the meanwhile, you study the Word of God, you get into the Word of God, you spend time there, and you grow in faith towards God. Because, and again, I'm not telling you you have to do that to make it to heaven or anything else like that.
Więc ty musisz być w stanie mieć Boga jako swoje jedyne źródło.
I'm just saying you want to be able to have God as your total source, because you never know when that medicine might not be available, when that doctor might not be able to see you.
I znowu, próbuję to podkreślić, bo my powinniśmy patrzeć na wiarę tych ludzi, my ich szanujemy i naśladujemy. I nawet stojąc na stanowisku żadnych lekarzy, żadnych leków, jak zarówno Wigglesworth i Lake robili.
And so you have to be able to have God as your source. And so again, I'm trying to emphasize this because, yeah, but we should look at the faith of these people, and we honor them and we follow them.
To był czas w życiu Lake'a i mogę wam dać 4 czy 5 przykładów, gdy on miał pewne problemy cielesne, z którymi musiał walczyć i przezwyciężyć.
And, you know, and in saying that, even with making a stand on no doctors, no medicine, that kind of thing, as both Wigglesworth and Lake did, there was a time in Lake's life, and I can give you 4 or 5 instances where he had physical problems going on that he had to fight and overcome, and he did, and he never went to a doctor over it.
I zrobił to. I nigdy nie poszedł z tym do lekarza. Tak samo było ze Smithem Wigglesworthem. Kiedy on widział, jak martwi byli wskrzeszani i cuda się działy, to dokładnie w tym samym czasie zmagał się z bardzo bolesnymi problemami w swoim własnym ciele.
Same thing with Smith Wigglesworth.
Więc nigdy nie wiadomo, co się dzieje i nigdy nie wiesz, co się dzieje w życiu innych ludzi.
While he was seeing the dead raised and miracles happening, he was dealing with some very painful situations in his own body at the very same time.
I to mogą być wspaniałe rzeczy, a oni i tak sami przechodzą przez bitwę. Więc nie wsadzajcie się w małe pudełeczko i nie myślcie, och, ja nawaliłem, jestem w grzechu, nigdy się nie nauczę, nigdy nie wzrosnę.
So you never know what is going on, and you never know what's going on in a person's life, and there can be great things going on, and yet they themselves are going through a battle.
Nie, to jest zdarzenie i pamiętaj słowa Biblii.
So just don't put yourself into some small little box and think, oh, I've messed up, now I'm in sin, I'll never learn, I'll never grow.
I stało się, widzicie? I stało się, to wydarzenie się stało. To nie jest ani twoja teraźniejszość, ani przyszłość, ani twoja przeszłość nie jest twoją przyszłością.
No, this is an event, and remember the words of the Bible, and it came to pass. See, it came to pass.
Ty zdecyduj, jutro będę lepszy niż byłem dzisiaj, jutro będę silniejszy w wierze w Boga, bo to twoja wiara jest tym, co podoba się Bogu.
That event passes. Your present is not your future, and your past isn't your future. You decide, tomorrow I'll be better than I was today.
To się podoba Bogu, kiedy chodzisz w wierze, kiedy Mu ufasz i nawet jeśli chodzisz w wierze, upadniesz prosto na twarz.
Tomorrow I'll be stronger in faith towards God, because it is your faith that pleases God.
Bóg uszanuje fakt, że ty wyszedłeś, że posuwasz się w Jego kierunku i On to bierze pod uwagę, On o tym wie, On o tym nie zapomina, On o tym myśli.
It pleases God when you step out in faith and you trust Him. And even if you step out in faith and you fall flat on your face, God honors the fact that you stepped out, that you were moving toward Him.
Więc umiłowani, pamiętajcie, ustanówcie standardy, ustanówcie cele, cele w wierze, jakbyśmy powiedzieli.
And He considers that. He does not forget it. He considers that and remembers it.
I jeśli spełnicie je, świetnie, to ustanówcie jeszcze większy cel jutro, a jeśli nie uda się wam za bardzo, wstańcie, otrzepcie się i zróbcie to jeszcze raz.
So, beloved, remember, set the standards, set the goals, the faith goals, as we would say. And if you make it, great. Set a bigger one tomorrow. And if you don't quite make it, get up and dust yourself off and go again.
I wiedzcie, że Bóg jest dla was, stoi za wami, On jest za wami, On was woła i my mamy tak wielką chmurę świadków, jak mówi Hebrajczyków 12, którzy patrzą i dopingują wam.
And know that God is for you, He's behind you, He is with you, and He is urging you on. We have this great cloud of witnesses, Hebrews chapter 12 tells us, that are watching and cheering us on.
Więc w imieniu Jezusa w tej chwili mówię do waszych ciał i mówię w imieniu Jezusa w tej chwili bądź uzdrowiony, bądź ocalony, bądź uwolniony teraz.
So in the name of Jesus right now, I'm going to speak to your body, and I'm going to say in Jesus' name right now, you be healed, you be made whole, you be free now.
Bólu odejdź, chorobo odejdź, każda choroba musi odejść w imieniu Jezusa. Amen.
Pain go, sickness go, every disease has to go in Jesus' name.
Jedyne, co musisz zrobić, to jeśli chcesz, tylko zgódź się z tymi słowami, które powiedziałem i twoje ciało jest uzdrowione.
Amen. Now all you need to do, if you want, just agree with those words I just said, and your body gets healed.
To jest takie proste. Więc umiłowani, ufajcie Bogu, kochajcie Boga, miejcie wiarę w Niego.
It is that simple.
On jest wierny, nawet jeśli ty wydajesz się bez wiary, to On jest wierny i możesz ufać Bogu.
So, beloved, trust God, love God, have faith towards Him. He is faithful. Even when you seem to be faithless, He is faithful, and you can trust God.
Więc niech cię Bóg błogosławi. Do zobaczenia następnym razem.
So God bless you. We'll see you next time.